A, siemano wszystkim, wariaty. dwudziesty ósmy, szósty, dwudziesty szósty wrzesień, proszę Państwa. W końcu dorwałem kamerkę, znalazłem ją. Zostawiłem ją gdzieś kiedyś, mówię, nie zapomnę. No i nie zapomniałem, nie wiedziałem, gdzie jest kamerka. I nie ma filmów, nie ma wcześniej materiałów. I co tu mamy, proszę Państwa? Mamy Cirusa. Mamy jęczmień ozimy. Rostel przygotowany do zimowania, wyczyszczony, wychuchany, wydmuchany. Żona wlazła do środka. Strasznie tam było. Ale wszystko wyczyściła, uparła się, zaparła się. Zobaczcie. Jęczmień ozimy do nału, kwalifikat. Browarek. Dlaczego siejemy browarek? Ano dlatego, że po pierwsze azotu da zawsze mniej. No osiemdziesiąt, osiemdziesiąt do stu kilogramów azotu. E, no ogólnie jest tań, tania, ekonomiczny, można powiedzieć, jęczmień, a zawsze dos-, za niego dostaniemy coś ala w cenie pszenicy paszowej. Zawsze to parę złotych więcej niż zwykły jęczmień i tyle. No ale robimy go, bo tak jakoś robimy, ciągniemy go dalej. Yy, też jest fajna zaleta tego donału, że to jest dwurzędówka, grube, fajne ziarko i najważniejsze, że wczesny, wczesny dojrzewanie jest wczesne i można wcześniej go kosić, czyli w tym roku zaczęliśmy piątego albo czwartego lipca. Także naprawdę fajny jest, fajna sprawa, bo można szybko zejdzie te uprawa nam z pola, możemy tam coś już zacząć działać, na przykład pod rzepak albo coś takiego. No i to jest wygodne, tak? To jest wygodne. Dlatego siejemy do nałów. Później jeszcze posiejemy przewódki trochę, jakieś piętnaście, no dwanaście hektarów, trzynaście może. Zobaczymy, ile starczy nam tego zimego, na ile hektarów resztę zrobimy przewódką w październiku, dwudziesty trzeci, dwudziesty piąty, tak, dwudziesty trzeci do dwudziestego ósmego takie, takie widełki posiejemy i tyle. No i co? Tutaj o, znikła pszenica, z grochu trochę znikło, żyto sprzedane, ale czekam na odbiór do piętnastego października. Rzepak nie sprzedany, jeszcze się kisi. Cena miała być po piętnastego września, nie ma. Nie wiem, co tu robić, tak jak wszyscy drapią się po głowie pewnie. Eee, I nie nagraliśmy tego, nie, nie miałem akurat okazji zbytnio. Eee, jak wybieramy zboże z worków, to ja wam pokażę, jak tutaj będzie. Ale zrobiliśmy takie coś. <laughs> Zobaczcie, śmieszne. Kółeczka dwa. Mamy jakieś trzy centymetry nad ziemią, idzie lemierz. I w ten sposób wybieramy z worka. Nie psując go, nie psując go od dołu, nie zadzierając. Wybiera się normalnie, powiem wam, że elegancko tir czterdzieści pięćdziesiąt minut, bo tu trochę wolniej jednak idzie, trzeba dwie osoby. Musi, jedna musi rozcinać co jakiś czas, dwie muszą po bokach trzymać, ewentualnie rogi podsypywać do środka. I w ten sposób wybieramy łyżką sobie. Yy, znaczy lep-, lepsza byłaby łyżka węższa trochę, a dłuższa.
Taka szufla, można powiedzieć, szufelka taka bardziej, to lepszej, lepiej by było, ale że mamy szeroką, a płytką, no to tak średnio to wychodzi. Ale powiem wam, że nie jest źle. Wybieranie, no naprawdę, no fajnie to wyszło. Fajnie wychodzi to wybieranie. Tylko że yy, tak jak my wybieramy, rozcinamy od góry, to jak jeździmy kołami po, po spodzie tej plandeki, to ona się psuje niestety. Dziury, dziurawi się. Dziurawi się, no i, i co z tego? No i z tej plandeki tak w sumie średnio później jest, no bo jest dziurawa, tak? To jest tylko do wyrzucenia. A jakbyśmy mieli maszynę, która od, rozwija i odwija, no to by było lepiej, tak? Wtedy byłoby lepiej z tego względu, że nie byłaby dziurawa od spodu i by można było ją użyć na przykład na kopca albo coś takiego, albo, albo do czegokolwiek, albo sprzedać ją, bo tu jest właśnie ta plandeka, która została. No ale no troszeczkę właśnie poprzyszczypywana jest. Widzicie, tu ma takie dziurki. Ma delikatnie takie dziurki. To już nie jest szczelne. Trudno. Dobra, jedziemy siać jęczmień do nału. Jedziemy siać w, na pole i to w dwóch systemach, czyli system bezorkowy będzie, czyli talerzówka już była zrobiona na tym polu, to jest dziesięć hektarów. Ja zacznę od jednego końca, brat zacznie od drugiego. I jest te pole tak, że trzy hektary są, będzie w Alienie, w systemie Alien, orka siew i reszta będzie wszystko bezorkowo, czyli po rzepaku raz przetalerzowane było i teraz drugi raz Cirrusem będzie talerzowane, można powiedzieć, no to bezorkowo, tak? Typowo płytka uprawa bezorkowa. No, także będziemy obserwować później. I tak samo w Alienie mamy szerokie rzędy, więc chcemy sprawdzić wpływ tych szerokich rzędów na plon, bo na jęczmieniu jarym no niestety nie mieliśmy porównania w tym roku, nie zostawiliśmy sobie bez orki lub zwykłej tej uprawy, żeby porównać. No i tak w sumie nie wiemy, czy to te szerokie rzędy wyszły na plus, czy na minus, czy w ogóle coś dało. Ale teraz będziemy mieli odnośnik, będą dwie uprawy, mamy praktycznie, powiem wam, i żyto, żyto już jest posiane, wczoraj było to posiane, przedwczoraj, nie, w piątek, dzisiaj mamy poniedziałek. W piątek posiane został w systemie Alien żyto, około czterech pięciu hektarów, cztery i pół hektara tam gdzieś jest. I resztę było poprzeczniaki i dołek tam, tam gdzie było trudniej, tak, takie cyple, to posiane dzisiaj były do, dosiane Cirrusem, czyli bezorkowo. No to na każdym polu powiem wam, że mamy uprawę orkową i bezorkową. Także naprawdę będziemy widzieć różnicę, bo praktycznie no na każdym polu mamy dwie, dwie, dwa systemy siewu. Dobra, lecimy na pole.
Była słaba. Wojowników lepszych nikogo rolą. Potem ścieżki wojowników oddali na gospodarstwa i na bulgaryjskie.
I siejemy, proszę Państwa. Twardo, niesamowicie. Ale to powie Wam później brat, jak to było yy, drugi raz po Alienie, czyli drugi rok po Alienie. Powiem Wam, jak tam się orało, a jak się orało tak jak tutaj, czyli w tamtym roku to było orane, ale i tak jest twardo jak, no jest niesamowicie. Widać nawet, że jakoś ten pług nie chce zbytnio wchodzić w tą glebę, chociaż było drapakiem. Kurczę, to jakieś krzywawo. O, tutaj dobrze było. A, to, to tutaj ścieżka. Dlatego. Dobra. No, tu ścieżka była, więc widzicie, jak się, się po ścieżce, to to nawet pług wychodzi. Taki ciężki. No i chyba brat będzie kończył. Ja. Alien. Trzy hektary zasiane. Ja już mam sześć hektarów, a brat trzy. No, wolniej idzie, jak bezorkowo, wiadomo. No, orka to orka, tak? Witam wszystkich serdecznie, proszę Państwa. Zobaczcie, co się dzieje. Monitorujcie sobie te plantacje, bo zboże wciąga robactwo do środka. Zobaczcie, jak pozwijane to było w środku, praktycznie już wciągnięte pod ziemię. Tutaj na przykład, o, tu już wystawał tylko kikut. Tu urósł, ale zostało odcięte i wciągnięte pod ziemię. Tutaj na przykład też mamy ziarniak, który już był. Była sobie tutaj ładnie roślinka, ale zdechła, bo, bo mamy robaczki. O, zobaczcie, jak tutaj wpierniczają. Także wciągają nam pod ziemię. O, tutaj jest coś. Tu coś się dzieje, coś zeżarło. Albo to ślimaki, albo to łokaś. Albo to łokaś ten taki słynny. Ech, i co? Ogólnie szybkie info z pola z teraz, czyli za chwilę będziecie mieli to do oglądania. E, no, nie patrzcie na te zygzaki, bo ciężko było tutaj wbić pług, e, ale to jest ogólnie system Alien. Mamy tak, sześć hektarów. Fajne pole, bo mamy płaściutkie, równiutkie. E, to jest jedno z lepszych pól oczywiście. E, czwarta A, czwarta B.
System Alien, no jak sialiśmy, było bardzo sucho, twardo, niedobrze. I tak mamy, na każdym praktycznie polu mamy jakieś odnośniki, czyli tutaj mamy tak, koniec Aliena i tu jest trochę orki, kawałeczek orki gdzieś tu odotąd. I tu mamy siewnikiem Cirrus po orce i no raptem może dwa siewniki. No i mamy tutaj taki burdel, można powiedzieć, na polu, czyli bez orka. Talerzówka raz była w rzepaku i drugi raz Cirrus siew bezpośredni. Właśnie zastosowany został już oprysk na chwasty. Co to było? Expert Med. Expert Med plus tam coś na chwaściki, na te samosiewy rzepaku, żeby one, żeby je ścięło. No i to, i tyle. No i rośnie nam jęczmień ozimy browarny. Także zobaczymy w następnym roku. Mamy tutaj około trzy hektary. Chyba nawet więcej bym musiał zmierzyć G P S-em. I tutaj mamy też jakieś trzy hektary, niecałe może. Może mamy tutaj troszeczkę więcej, może tu mamy dwa i pół, a tu będą ze, ze trzy i pół. Ale to, co mówię, no zmierzę i, i wtedy będziemy wiedzieć. Dobra. Takie info z teraz i z szybkości. Na szybkości jeszcze skoczymy na drugą stronę, zobaczyć rzepak, jak wygląda po alienie, po orce i bez orce. Się na razie już wyrównują, zacierają się różnice, więc idziemy tam.